Cześć, witamy Was z powrotem w kolejnym odcinku z The Sims dwa.
Siemanko.
I jak już widzicie, pojawił się nowy członek rodziny, David się nazywa.
Jest Bobas.
Tak. I chyba w następnym, znaczy jeszcze w tym odcinku go dorośniemy. W ogóle to tak pomyślałam, że no ten czas jak to jest taki bobas, to przeniesiemy tą kołyskę i ten przewijak na dół, bo jest szybciej.
<laughs> Ale nie do tego, do, do sypialni się zmieści, nie?
I no nie właśnie. I dlatego, żeby było szybciej, w ogóle ten blat jest taki brudny, ale tak wymyśliłam, żeby było szybciej trochę, bo jakoś ja nie mo- nigdy nie przemyślałam tego, żeby to zrobić na dole, jak jest pokój dziecka, ale w tej mojej serii mama i córka zrobiłam dokładnie to samo, zrobiłam pokój dzieci na piętrze.
No. Hmm, no w sumie.
I to jest jeden z głównych... Dlaczego ja nie mogę tego blatu umyć, ej?
Bo ona nie ma rozrywki, zabawy.
No ale... No nie wiem, dobra, niech się telewizję poogląda. No w każdym razie, no. Chwilowo będzie na dole to wszystko. O, mamy tutaj... Okej.
Znowu przyjeżdżam z ziomkami.
Tak, pewnie tego, co zwykle będziesz miał.
<laughs>
Yy...
On też jest jak domownik.
No, dokładnie tak.
Tylko się nie dokłada.
No, także, dobra, już ona obejrzała, to tak, może tutaj coś zjemy.
O, naleśniki się zepsuły.
Potem posprzątać tu trzeba.
Jaka fajna interakcja tam była, widziałaś?
Nie, gdzie?
Wylicz do czysta.
Ach. W ogóle zastanawiam się, czy tutaj, tutaj chyba też można resztki do lodówki odkładać, tak mi się wydaje, więc...
Ale chyba nie takie już zepsute, nie?
Nie, nie, jak jeszcze nie są zepsute, jeszcze muszę to sprawdzić. Ale wydaje mi się, że chyba tak, więc dobra, zmienimy pieluchę Davidowi.
Hmm, już się zielony robi.
No, znaczy czerwony się robił.
Zielony z gaci.
<laughs> No dobra. No i czekamy, aż Leo wróci z roboty.
I on usnął, tak? Od razu.
Tak. No i ty wróciłeś z roboty.
No, jakąś premię dostał.
O, to był wspaniały tydzień.
Awans znowu.
No, bo ciebie wcześniej zdegradowali.
A, no tak.
I teraz masz ten. No, weź tą butelkę wywal, póki w miarę się czujesz. Pozbieraj simoleony.
Ciekawe, po ile teraz podniesie.
Jak to? A, po, po, po jednym chyba będzie dalej.
No ostatnio po jednym podniósł. czterdzieści.
Co? Dobra, to ja tak nie ogarniam tego systemu, tych drzewek.
A może, może trzeba podlewać, dlatego więcej wtedy jest? Czy coś? Nie wiem.
A ja wiem.
No to w sumie jak ze, z każdego zebrał po czterdzieści, to sto dwadzieścia milionów jeszcze dodatkowo.
O, David.
Leży sobie.
Patrz, teraz z jakąś babką przyjechałem. A nie, a nie z tym panem.
A no tak, teraz z Patrycją jakąś. To ty masz, pobaw się z nim, żeby on trochę... I ty też w sumie będziesz miał więcej wtedy może tej zabawy.
No, powoli rośnie. Ale higiena.
Ja myślałam, że powiedziałeś, że dziecko.
Ob, obrzy, obrzygał mnie chyba.
Że nie.
No higiena mi spada strasznie.
Ale to nie dlatego, bo to się chyba nie umyłeś po pracy jeszcze. W ogóle...
Nie no, teraz były te znaczniki, że trzy w dół, no.
Tak?
Jak go podniósł. No położył go na ziemi.
Nie, to jest chyba jakiś przypadek. Dobra, o, zobacz, co ty robisz z dzieckiem?
No nie wiem.
Na ziemi go położyłeś.
No niech się nauczy, nie?
No tak, niech sam pójdzie się położy.
Tak, od najniższego stopnia się startuje.
W ogóle jak ten blat przybliżyłam w kuchni, to on też jakieś takie ma e, takie wzorki w ogóle jak świąteczne. I tak się skojarzyło, że wtedy zrobiłam okna świąteczne, jeszcze jakieś blaty świąteczne, nie wiem, o co chodzi.
Mhm. No, no, no. Może tak z jakiegoś dodatku było, czy coś, nie?
No możliwe, bo to, to jest pełna kolekcja tutaj, no to wiesz. Ja nie odróżniam, co z którego dodatku jest czasami.
No.
Także dobre.
Tak, jak czekała, żeby z, z łazienki skorzystać.
No wiesz, no. <laughs> Jedna jest tylko. Tutaj docelowo sobie można by drugą zrobić na górze. Albo ewentualnie. Nie, nie, już chyba nie będziemy kolejnego dziecka tutaj w tej, czy jak?
No wiadomo, jak wyjdzie.
Bo zastanawiam się, wtedy można by tu zrobić na przykład dwa pokoje, a jak nie, no to, to wtedy taką łazienkę na przykład tutaj zrobić.
Mhm.
Czy coś. O, idzie.
Ja zauważyłem, że ci simowie jak nas odwiedzają, to zawsze gdzieś tam się kręcą koło telewizora, nie?
No. No, albo do komputera idą, tylko u nas komputera nie ma. Miniony tydzień był koszmarny. Mam tylko nadzieję, że teraz będzie lepiej. No to nieźle.
Ty, no wolne masz przecież. Nie? Czy nie?
Eee, nie wiem. Ja nie wiem, czy ona już nie będzie szła do pracy zaraz. Jezu, jak to... I znowu to dziecko. Na... Nie, no po prostu to już jest memiczne. <laughs> To dziecko jest ciągle na ziemi.
Odporności nabiera, no.
Nie, nie może podejść. Śpi. Nara, dobre. David Koza.
<laughs> No nazwisko mamy konkretne, no. Nie ma się co oszukiwać.
Dobra, włóż Davida do kołyski i rób spaghetti.
Na tym brudnym blacie.
Oj, dobra, zaraz się wyczyści. O, znowu można wziąć kaskę. Zaraz.
To ile? Dwa razy dziennie, czy częściej można ją zbierać?
No, zobacz, sobie kasę nam zabrała.
O kurna.
O, zaraz ją wywalamy stąd. Czekaj. I, yy, nie, nie kłóć.
Gdzie to jest? Nie irytuj.
Wypędź.
Wypej, no. Jeszcze złodziejka, nie?
Będzie nam hajs.
Legalna złodziejka normalnie.
No, no, widziałeś, to ona sobie tam jakiegoś pogratulował.
osiemdziesiąt milionów odpierdzieliła i poszła.
No weź ją wypięć. Jaką ona ma minę! Zobacz, jaką ona ma minę!
No. Szu, szu.
Ale no dobra, ale ona poszła już sobie, czy...
No poszło, no.
No nie, no zobacz. Te... Yy, poszła, patrz!
Dobra, da...
Nie wyszła jeszcze, jest w pokoju.
No i tak, i tak jesteśmy bogaci.
No. Słuchaj, przy tym co było.
Spoko się odrobi. No, osiemdziesiąt milionów ukradła.
No nareszcie polazła. Bo tylko, kurczę, bierze nam kasę. Dobra, umyj się, śmieci wynieś.
No raz, raz, że z drzewek, a dwa, że prąd nam ciągnie z telewizji, nie?
No. Dobra, zmieńmy jeszcze porę. Albo nie, my zmieniajmy.
Wiosna jest chyba okej, nie?
No. Dobra, butelka do Davida. Oho.
Znowu dał czadu.
Trzeba chyba będzie go przebrać. No i git.
A może go na nocniku posadzić, niech siedzi cały czas.
Nie, no ty może, jeszcze jest za mały.
<laughs> Żartuję.
To musi mieć następną grupę wiekową, żeby na nocnik móc.
<laughs> Bo ty musisz podnieść kondycję i technikę do pracy.
No, żeby awansować tak, bo jestem w wojsku teraz. Dobra, a ty co? Recepcjonista. Dobra, spałeś się. A, y, dobra, weźmy opiekunkę do dziecka może. Bo jak oni pójdą do pracy chyba, to żeby ona przyszła do dziecka.
No to w, w ogóle mój sim był chory, się okazuje.
A, no możliwe, pewnie coś tam zjadł albo nie wiem. No ale już jest chyba zdrowy, tak?
No było, był komunikat, że tak, że wrócił do zdrowia.
A, no to spoko. Zobacz, ten bardzo blisko. Ja nie mogę po prostu dopiero w tym odcinku to ogarniam, że tutaj był jakiś wzorek.
Oj, to z daleka nie widać.
Nie no, ale to nie jest jakieś brzydkie ogólnie, więc spoko. Tylko po prostu nie spodziewałam się tego. Dobra.
Jemu tam zabawa rośnie, ogląda sobie.
Hmm. Głową.
Widzisz, ja już idę do pracy, więc nie mam...
No.
Te...
To opiekun.
Ty, co, co tu się, co tu się dzieje?
Kucharz przyszedł?
No, co za raną?
Po co?
Walery pieczywko? Czy pieczywo?
Co on tu robi?
Ja nie wiem. Ja go nie zapraszam. Smacznego, Leo, podziwiam twoje zainteresowanie kulinariami. Z radością wręczam ci zaproszenie do sekretnej kuchni Zuzi, miejsca, w którym pocieknie ci ślinka.
O kurwa.
What? Co to?
Ale, ale random, nie? Wszedł sobie normalnie jak do siebie.
I w ogóle... No bo ty jakiś program kulinarny chyba oglądałeś, dlatego.
Poważnie?
No tak.
To z, z tego powodu przyszedł?
No chyba tak. Mi się wydaje, że tak.
Śmieszne.
O, śnieg pada.
W wiosnę?
Mhm. Mm, nie.
Basen jak paruje, nie?
No. Dobra, ja idę do pracy i potem to jeszcze nie, no to za godzinę.
No też, za godzinę. Za godzinę. A nie ma opiekunki.
Ale ona, ja ją zamówiłam właśnie dlatego specjalnie wcześniej, że ona sobie sprawdza w terminarzu. O, już jest, widzisz?
No okej.
Włożyła do kołyski dziecioka. I ty też idziesz teraz, zobaczymy, jak ona się opiekuje tym dzieckiem. No dobra, daję butelkę. O Jezu, no już spanikowała, dwie mu dała naraz.
Mhm.
To wzięła gazetę, poszła poczytać. No nie, no i teraz ta nam zabiera.
Ty, te drzewka to gdzieś trzeba schować chyba.
No ale no jak, to, to trzeba byłoby chyba włożyć, żeby zablokować, wiesz, dostęp dla ludzi.
No tak, i drzwi się będzie dobudowywać po prostu.
Nie, nie dobudowywać, tylko możesz zamknąć drzwi, że tylko ty możesz tam wejść, albo domownicy tylko i wtedy nikt obcy nie wejdzie.
A, no to, to trzeba tak zrobić.
A ty chciałeś zamknąć w pokoju, tylko drzwi robić co chwilę, jak się kasy.
No? Tak.
<laughs> Nie, no to nie trzeba tak.
No hajsu się nie traci, to czemu nie?
No nie, no powiem ci szczerze, że ja pierwszy raz się z czymś takim spotykam, że oni tacy chętni są do tego, zabierania tych pieniędzy.
To nieźle.
Dobra, <clears throat> zapłacimy może od razu y, rachunki.
sto dwadzieścia dwa Simoleony. Flirtuj z tą z opiekunką.
No, o taka piękna.
<laughs>
Dobra, weź to sprzątaj, a znowu się zrobiło. Dobra, posprzątaliśmy. Weź to na makulaturę odnieś.
Ja nie wiem, co, co oni mają z tym. Czemu nie mogę odłożyć tego dziecka do yy, kołyski, to ja nie wiem.
Szybciej jest na podłogę.
<laughs> No nie wiem. <laughs>
<laughs>
O Boże. Patrz, jak on ma ten, no jeszcze tego włamywacza tak ma. Przeżywa.
Co, kto?
O ty, Leo, że
Nie, on mówił, że nie może przejść chyba, czy nie?
nie, to taka kłódka była z takim ogniem, że tam, wiesz, że ten włamywacz wtedy przyszedł i zabrał nam tą wieżę po weselu.
Mhm. No trudno się mówi.
David ma już jutro urodziny. No to co ty na to, żeby zrobić yy, imprezkę urodzinową Davida?
No co, a mamy wyjście? Nie mamy.
Znaczy, no nie trzeba robić. Ale piękny blat. <laughs> Dobra, kupimy tutaj.
A to są śnieżki, czy co to jest?
No chyba tak, no nie wiem.
W sensie płatki śniegu.
Dobra, zrobimy ten tort, kupimy i zaraz przystroimy tutaj. Yy,
No ale tych, tych, to jest chyba za dużo świeczek.
Czekaj. No ale to... <laughs>
<laughs>
No, trochę tak, ale potem jak on będzie zdmuchiwał, to będzie mniej.
No okej.
To chyba cztery są, czy coś później. Dobra, zapraszamy.
O kurde, ile znajomych.
No, zaraz pozapraszam. Kota na... Patrz, to jest chyba ten gościu, który się nam włamał.
Który?
No, no ten włamywał.
A no tak, no.
Ale nie no, to jego, ten Marceli Korek, ale jego nie zapraszamy. Wiesz, jeszcze tego brakuje, żeśmy go na...
Ale jaja. Może by oddał wieżę.
<laughs> No. Dobra, yy, weźmy tutaj trochę tak, zróbmy nastrój urodzinowy i weźmiemy tak, yy, kupimy taki stół, ten tradycyjny, co był na weselu.
Tylko już wieży nie kupuj, bo znowu przyjdzie ukradnie.
Nie wiesz, że już nie kupimy takie małe radyjko może, albo głośnik jakiś. Yy, dobra, i tutaj stół postawiłam, przyszli goście.
O Jezus Maria, ile ich jest.
Dobra, nakrywamy do stołu. Yy, nudy. No dobra, no to co może muzykę jakąś, czy coś.
Jak mogą być nudy, jak tak fajnie ustawione jest żarcie?
Yy. Albo jeszcze baloniki takie postawmy z tych, z okazji tych urodzin, tak żeby tutaj potem tak podekorować trochę.
Dobra. Ja jeszcze zjadę. I potem jeszcze może kupimy jakiś ten yy, głośnik, żeby muzyka była. Dobra, to yy, ojej, chciałam go tort.
<laughs>
Tort tu i zaraz będziemy go dorastać.
Mamy za mało krzeseł na tyle gości.
Dobra, tam. Dajmy sobie spokój. No, zjedz sobie sałatkę, dziewczyno. Leo się poszedł myć. Nudy. No ale dlaczego w sumie? No co ja mam tu jeszcze zrobić? Co ona z tą podłogą? Ja nie mam siły. Dobra, szukamy głośnika, żeby postawić. Yy... Dobra, może takie coś?
A do tego niepotrzebna jest wieża?
Tak?
Nie wiem.
A, no chyba tak, bo to tak nie działa.
No.
Eee, no dobra, <laughs> to, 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 to usuwamy, a kupimy co innego. Kupimy normalne takie małe radyjko. Łącz. Powinno być git teraz. Przynajmniej mam nadzieję. <laughs> Tu impreza się przeniosła do tego.
Leci. Jakiś beat leci. No fajnie. Dziecko ma urodziny, leży na podłodze. A dorośli się bawią.
Nie, nie no słuchajcie, no tak być nie może, no. <laughs> Dobra, co ty wziąłeś? Tego, tego bierzesz małego? A, chcesz mu dać butelkę? Dobra, weź go dorośnij już. O, widzisz, cztery.
No, no widzę. No.
I jesteśmy we dwoje, <laughs> zrobiliśmy imprezę, oni wszyscy są na dole.
A nie powinni zejść?
No, no to mi to mówisz, im to powiedz. <laughs> Że zaraz zejdą. Proszę bardzo, z lotu ptaka.
No idą, zobacz, idą. No.
Z lotu ptaka będziemy oglądać. Ale jumpra.
Jak się ustawiają.
No. No ja nie wiem, no to powinni zmienić, że ta, ta to już nie są nudy. Taka impreza. No. Nie, no jakby dlaczego? O, cutscenkę mamy.
Jezu. U F O.
Ale ma śmieszne włoski. Taki do ciebie podobny.
No trochę.
<laughs> Jaki szalik ma w ogóle. Dobry ten mały jest. Dobre to jest, kurczę, powiem ci.
No fajne, fajne urodzinki. Fajne, fajne.
A da się mu ciuchy zmienić?
I patrzcie, teraz tutaj chwila na okolice. Aha, ale fajnie. Dobra już. <laughs>
<laughs>
Dobra, yy, czy co? No, trzeba by kupić ciuchy inne.
Przeskok jak w filmie.
Patrz, patrz, obczaj, jak oni tańczą!
Widzę, no.
Obczaj to. I oni jeszcze mają te snudy. Uwielbiam, to się nazywa taniec połamania jest chyba tutaj. Wiesz, jak śmiesznie.
No.
Patrycja jest dobra. Ty no.
Ten jak wywija ten gość. Co za mną tam jest.
Ale jak się zsynchronizowali wszyscy.
No.
Dobre to jest.
No w ogóle ta tańczy Patrycja z nim w tym, w nim, że tak powiem.
Dobra. Yy, czekaj, czekaj. Weźmiemy to, yy, przełożymy już na górę, bo skoro on już nie jest taki <laughs> mały. Co?
A on nadal będzie spał w tamtym? Nie.
Gdzie? No tak, w tej kołysce, tak.
W tym, tak?
Tak, tak, dobra. Yy, w sumie ten taki... No ale dobra, niech na razie będzie, bo my nie wiedzieliśmy, jaka będzie płeć tego dziecka i dlatego różowy zrobiliśmy.
No to się zmieni.
Ale dobra, niech sobie na razie zostanie taka ta tapeta, w sumie to jest bez znaczenia, jaki to ma kolor. Weź go posadź się na nocnik. Tutaj dalej imprezka. Ta w szlafroku już chodzi. Pa-, patrz, znowu kasę nam zabierają.
Mhm. Nie, trzeba to skitrać gdzieś. Nie ma innego wyjścia.
Mhm. Czemu tego nie posadziłaś? A co kto tu się myje? Gość się... Jezu.
Ta, ta siedzi i się patrzy na niego, nie?
No. Patrycja Haka, bo zajawkę złapała.
Mhm.
<laughs> Tańczej.
No pieniądze ukradła i się teraz bawi nas.
<laughs> No. Dobra, czekaj. Eee, czekaj, czekaj. Eee, weź go, weź tego dzieciaka, no, na ten nocnik. Kurde.
Nie mają wstydu te symo, ci simowie, co zostali zaproszeni, nie?
No nie.
Jedna pieniądze kradnie, drugi wziął wannę wykorzystał.
A pamiętasz, jak chyba po weselu było tak, że ktoś tam poszedł spać w ogóle w łóżku tym?
A no było coś takiego, no.
Że to jest taki mem, to co tu się dzieje. No, jeszcze się zepsuła wanna, weź to może ty napraw, co?
No to szum zepsuł, niech naprawia, nie?
No na pewno, żebyś się nie zdziwił, że ci przyjdzie. Oho, policja.
Oho. To przez tą wannę.
Ale impreza, kurczę, no normalnie aż przyjechała policja.
Nudy, ostateczna ocena jest.
No trudno.
Hej, ta impreza jest zagłośna, kończcie to natychmiast.
A, bo policjant wziął i zakończył ją.
No, a myślałeś, że co, wbił na imprezę?
No myślałem, że ją rozkręci, nie?
Nie.
Może zamówiłaś tego, jak ktoś mówi, tancerza.
<laughs> Nie.
No to nie ta impreza, tak?
Nie, to nie to.
<laughs>
To nie to.
Okej.
E, dobra.
Tak mnie zmylił właśnie tą furą trochę.
No. Nie, nie, to... No jak to się zmieniło? No przecież...
<laughs>
<laughs> Dobra, kładź tego dzieciaka spać. Eee, dobra, ty pójdziesz spać, ja go położę, dam mu butelkę, położę go i też pójdę spać. No i generalnie
Taka impreza była.
taka impreza była.
Trzeba jeszcze posprzątać łazienkę.
Co ty ten mały polas?
Nie, nie wiem, do pokoju chyba do tego. No i co? I w tym odcinku to chyba było na tyle, nie?
No tak, będziemy kończyć.
Tak, i mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo w następnym i że będziecie oglądać nasze wypociny.
Tak, zostawcie łapki, zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, będzie nam bardzo miło. I do następnego.
No i życzymy wam miłego dnia czy wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie.
Cześć!
Cześć.